Cześć! W dzisiejszym odcinku bez owijania w bawełnę omówimy sobie, jak kompleksowo przetrenować plecy.
To mi się podoba. O to chodzi.
W tej serii w prosty sposób staramy się przybliżyć funkcje poszczególnych mięśni, ale z racji tego, że w plecach mamy zlokalizowane dużo grup mięśniowych, to omówienie każdej z nich z osobna byłoby zbyt długie. Postanowiliśmy temat uprościć, bo przecież nie chcę zostać ortopedą, tylko mieć rozbudowane i silne plecy. Dlatego dla lepszego zrozumienia podzielimy grupy mięśniowe na te, które pracują w płaszczyźnie czołowej, inaczej pionowej i tutaj mamy do dyspozycji wszelkiego rodzaju podciągania, ściągania drążka, wyciągu górnego i tak dalej, i na te, które pracują w płaszczyźnie strzałkowej, czyli poziomej. Tutaj do dyspozycji mamy wszelkiego rodzaju wiosłowania i przyciągania poziome. Ale zanim ruszymy w ten szeroki lot, to mimo wszystko omówimy sobie, jakie mięśnie mamy do przetrenowania i gdzie są one zlokalizowane. Do przetrenowania mamy mięsień najszerszy grzbietu, zlokalizowany po skrajnej zewnętrznej stronie naszych pleców. Tuż nad mięśniem najszerszym grzbietu znajduje się mięsień obły mniejszy oraz większy i mięsień podgrzebieniowy. Następnie szybko przechodzimy do środka pleców, gdzie zlokalizowany jest mięsień czworoboczny i mięśnie równoległoboczne. Uff, sporo tego, wiem, ale nie martw się, bo Ciebie jako osobę trenującą interesuje tylko to, jak przetrenować te wszystkie mięśnie, żeby zapewnić im równomierny rozwój. I tutaj przechodzimy do naszego uproszczenia. Większość ćwiczeń, które zakładają przyciąganie ramienia w płaszczyźnie poziomej, angażują mięsień czworoboczny, mięśnie równoległoboczne oraz najszersze grzbietu. A ćwiczenia wykonywane w płaszczyźnie pionowej w mocniejszym stopniu angażują mięsień najszerszy grzbietu, obły mniejszy oraz większy, ale również mięsień podgrzebieniowy. Dwa główne, a zarazem największe i najbardziej widoczne mięśnie pleców, na których powinieneś się skupić, to mięsień czworoboczny wypełniający ich środkową część i mięsień najszerszy grzbietu wypełniający ich skrajną zewnętrzną część. I tutaj się na chwilę zatrzymamy i zahaczymy o mit grubości i szerokości pleców. Z anatomicznego punktu widzenia nie jesteśmy w stanie podzielić ćwiczeń na te, które wpływają na szerokość i na te, które wpływają na grubość pleców. Ze względu na to, że mięsień najszerszy grzbietu, który pracuje i przy podciąganiach, i przy wiosłowaniach, będzie wpływał zarazem na ich grubość, jak i szerokość. Powiedzenie to wzięło się prawdopodobnie stąd, że wiosłowania, które w dużej mierze angażują mięsień czworoboczny, wpływają na rozwój środkowej sekcji pleców, wpływając po części na ich grubość, a ściągania i podciągania w dużej mierze angażują mięsień najszerszy grzbietu i mięśnie obłe zlokalizowane po zewnętrznej stronie pleców, wpływając po części na ich szerokość. Ja strażnikiem nazewnictwa nie jestem.
I jeśli tak łatwiej będzie Ci zapamiętać ten film, to dla mnie ok. Wszyscy wiemy, o co chodzi, więc dla uproszczenia lecimy. To jak? Co na grubość? Jeśli chcemy wypełnić środek pleców i w dużej mierze zaangażować mięsień czworoboczny, to tutaj do dyspozycji mamy wszelkiego rodzaju wiosłowania. Wiosłowania sztangą, wiosłowania hantlami, wiosłowania na maszynie siedząc, wiosłowania na wyciągu, wiosłowania w podparciu klatki o ławkę, ale też szruksy, ponieważ górna część mięśnia czworobocznego odpowiada również za unoszenie łopatek. Ciekawostka, o której mało się mówi, ale mięsień czworoboczny odpowiada również za uniesienie ramienia, a ten ruch jest notorycznie zaniedbywany przez trenujących. Dlatego warto w swoim planie, choćby jako ćwiczenie aktywacyjne, umieścić ćwiczenie o bardzo nieskomplikowanej i wdzięcznej nazwie Trap Y Raise, potocznie nazywany w Polsce trapami. Ok, czworoboczny mamy już omówiony, czyli dalej przechodzimy do szerokości. To co na szerokość? Jeśli chcemy wpłynąć bardziej na rozwój najszerszych grzbietu i mięśni obłych, to tutaj świetnie sprawdzą się wszystkie ruchy ściągające. Możemy do nich zaliczyć takie ćwiczenia jak podciągania nachwytem, jak i podchwytem, ściągania drążka w wyciągu górnego w różnych ustawieniach, ściągania jednorącz, siedząc przodem, jak i bokiem do wyciągu oraz ściągania jednorącz w podparciu tułowia o ławkę. Ale jest jeszcze jedna funkcja najszerszego, również zapominana jak w przypadku mięśnia czworobocznego, a mianowicie przywodzenie ramienia do tułowia. Dlatego warto w naszym planie umieścić takie ćwiczenie jak narciarz. Podsumujmy sobie teraz wszystko dla uporządkowania wiedzy. Jeśli chcemy wpłynąć bardziej na rozwój mięśni czworobocznych, to do dyspozycji mamy wiosłowanie sztangą, wiosłowanie sztangą z ziemi, wiosłowanie jednorącz oraz oburącz hantlami, wiosłowanie na maszynie siedząc, wiosłowanie na wyciągu oburącz w różnych chwytach oraz wiosłowanie na wyciągu jednorącz, wiosłowanie w oparciu klatki o ławkę, szruksy i trapy. A jeśli chcemy wpłynąć bardziej na rozwój najszerszych i obłych, to do dyspozycji mamy podciąganie nachwytem, podciąganie podchwytem, ściąganie drążka w wyciągu górnego w różnych ustawieniach, Ściągania jednorącz siedząc przodem, jak i bokiem do wyciągu, ściągania na maszynie, ściągania jednorącz w oparciu tułowia o ławkę oraz narciarza. Oczywiście, jak już wspominałem, podział jest dość umowny z wiadomych już dla nas przyczyn, dlatego najważniejsze jest, żeby ćwiczyć plecy w obydwu płaszczyznach. Nie omówiłem w dzisiejszym filmie wszystkich możliwych ćwiczeń na rozwój mięśni grzbietu,
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie!
ale według mnie stanowią one świetną podstawę i z pewnością nie brakuje tutaj żadnego ćwiczenia, żeby kompleksowo przetrenować plecy. Mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku już wiesz, jak kompleksowo przetrenować plecy. A w następnym odcinku omówimy sobie, dlaczego plecy warto trenować w większym zakresie powtórzeń. Zaproponujemy dwa plany treningowe skupiające się bardziej na... Powiedz to. No dobra. Szerokości i grubości. Dlatego już teraz zapraszamy Cię do kolejnego odcinka. Do zobaczenia niebawem. Cześć! Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę daj nam znać. Możesz to zrobić, zostawiając nam komentarz pod filmem, dając nam lajka lub po prostu subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!